Cześć, słuchajcie, a dzisiaj nagrywamy Kto zbierze więcej rzeczy zielonych. Ale przed tym chciałam wam powiedzieć, niedługo wpadnie nowa piosenka Pięciu Gwiazdki Byfyfy, zapraszam was na nią. I jeszcze jedną rzecz, niedługo wpadnie taniec do tej piosenki Byfyfy, no też was zapraszamy, a my zaczynamy! Słuchajcie, mam trochę problem z wielką maską i naprawdę, wygląda teraz tak, więc nie za dobrze, możecie przyznać rację, ale no jak moja działa, no to ją naprawimy, <laughs> bo myśmy tak już do końca nie nagrywały bez masek kompletnie, więc no, musimy trochę wymierzyć tego sznurka. Gdzieś tyle. Udetnijmy, odetnijmy, a nie udetnijmy. Chciałam powiedzieć ut... Co ja chciałam w ogóle powiedzieć? Odetnijmy, a powiedziałam udetnijmy. I przez to u chciałam coś powiedzieć innego, bo zaczęłam na u mówić, więc zaraz do was wracam, jak już będę z Julką i będzie skończona maska. To, co najlepsze przynosisz mi ty, dajesz mi radość życia i otwierasz drzwi. Jesteś moją lepszą połową. Słuchajcie, już jesteśmy gotowi i właśnie w tym momencie zauważyłam, że mam zieloną, o, no, że mam zieloną maskę. No ale ej, coś ci się zepsuło z maską.
Jak?
No.
A dobra.
No to Julka będzie tak dzisiaj. I za trzy. Poczekajcie, bo jakoś ta kamera jest źle ustawiona. Okej, słuchajcie, chyba jest lepsza perspektywa. No i trzy, dwa, jeden, go!
Mm.
Słuchajcie, tutaj jest mało rzeczy zielonych, a w jednym dużo. U.
Mm. Dobra, ja odkładam tu. O nie. Dobra, mm, co jeszcze wziąć, co jeszcze wziąć, co jeszcze wziąć? Mm, co jeszcze wziąć, co jeszcze wziąć? Mm. Tu nic nie ma normalnie. Bombus.
Ej, nie ma już. Zaliczcie mi to.
Teraz bym musiała to zdjąć, ale dobra, nie zdejmę ci.
Czego?
Tego.
Możesz. Mamy bombkę z pandą. Co tu jeszcze? Tylko y, wiesz, tak, żeby nikt nie widział zdjęcia.
Ym.
Yy, tutaj może coś jest.
No.
Mm.
Takiego nie licząc kartek ani kredek to nic. No ale mogę przecież wziąć dwie różne odcienie zielonego, nie?
Nie, dobra. Mm. Kurczę, wzięłaś mi.
Dobra, nie wiem, czy to my na czas robimy, czy jak. Bo w tym odcinku mają być kilka kolorów, więc...
Dobra, git.
Może w moim plecaku coś jest. Szukamy.
Czekaj.
Zaliczcie mi to.
Mam.
No takie fioletowo-niebieskie, no zielone i to.
Mm.
Szuka, poszukaj tylko coś w plecaku swoim.
Dobra.
Przecież ja już rzeczy znalazłam w plecaku. Ty to wzięłaś? Czy to się liczy?
Dobra, mam. Może. Mam zeszyt?
Jest biała, więc nie będę oszukiwać. Trzy, dwa, jeden. Pip, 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 pip. No, koniec czasu. Liczymy, kto ma więcej rzeczy, no i po prostu ta osoba wygrywa.
Dobra.
Słuchajcie, już policzyliśmy, no i wyniki są... Masz już?
Tak.
Wyniki są takie, ja mam jedenaście, Julka ma dziesięć.
Dziesięć.
Kładziemy, w... więc w tej rundzie ja wygrywam. Nie będziemy tego... Ej, oddawaj klamerkę. Nie będziemy tylko tego zapisywać nigdzie. Po prostu w tej rundzie ja wygrałam. A w następnej się zobaczy i teraz musimy wszystko odłożyć na swoje miejsca i pomyśleć, jaki może być następny kolor, więc zaraz się widzimy. Słuchajcie, już odłożyliśmy wszystko na swoje miejsca i kolejnym kolorem jest pomarańczowy start.
Yy. A, o nie! On... O, dobra. Pięknie, dziękuję.
I to będzie kiedyś w naszym sklepie. Poduszka pięć gwiazdki.
Um.
Wpadajcie na niego. Za kilka lat oczywiście, ale i tak. Zaliczymy, ej, zaliczamy to.
Sorry, ale musiałam wziąć.
Tą torbę zaliczamy?
Nie wiem. Wątpię.
No dobra, nie będę. Piszcie w komentarzach, czy dla was te kolory są prawidłowe.
To nie pomarańczowy.
W sumie takie małe kawałeczki karteczek, jako dwie kartki. Dwa punkty.
Mm. Kurczę. Nie mój, mój, mój.
Są dwa. Ten mój.
Jak dwa nie widzę tego drugiego.
Tu jest
To, to, aha, dobra.
ten kredeczka. I na razie mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no bo dwa kawałki kredki. Znaczy dwa kawałki pap...
Kredki?
Nie kredki, dwa kawałki papieru, wiecie.
Mm, wiem!
Ej, to się liczy? Czy to jest żółte?
Bardziej żółte mi się wydaje.
Nie mam żadnych kosmetyków pomarańczowych.
Myślałam. Pomarańczowe, pomarańczowe. A może różowe? Nie.
Moje dwa ulubione kolory, rzeczy, którą również lubię. Marcheweczka, czyli pomarańczowy i zielony.
Um, wiem.
No, pomarańczowy się te, na tą rundę liczy. Zielony też mogłam wziąć na tamtą. Plecak!
O nie, Marce kredkę zostawiłam w swoim piórniku.
Co zrobiłaś?
Wzięłam Marce kredkę do domu.
Ej! Słuchajcie, ćwiczenia, dwie pary ćwiczeń takiego są pomarańczowe.
O nie, ty wzięłaś!
No.
Ja nie wzięłam, kurczę.
I tak je musiałam wyjąć z plecaka, więc dobrze, że je wyjęłam.
Eee.
Może mam coś
Wiem!
w kluczyku? Tu nic nie będzie.
Pomarańczowy, pomarańczowy, pomarańczowy.
Co? W sumie no tak.
Da się to zaliczyć, nie?
Tak. Da się niestety. Minuta została.
O nie, o nie, o nie. A ja mam mało rzeczy.
A myślisz, że ja na pewno mam mniej niż ty.
Chyba ja mam mniej.
Oj, nie wydaje mi się. Patrzcie, co znalazłam. Nie pokazujcie jej, wystraszy mnie też to.
No kurczę, nie ma nic. Ja tu szukam, ale nie mam nic.
O Boże, ale tak jest o wiele lepiej, jak przytrzymujesz sobie, bo widzisz wszystko dokładnie. Czemu nie ma czerwonego? Miałam wybrać czerwony. Może to jest w domku pańć.
Mm. Pomarańcz, pomarańczowy nie jest.
Czy to jest coś pomarańczowego? trzydzieści sekund!
O nie.
Weź no święty. Galaktyka święta, czemu tu nic pomarańczowego nie ma? Czemu to jest mój ulubiony kolor, a nic takiego koloru nie mam, no.
Prawie.
Prawie nic. Trzy, dwa, jeden. Koniec.
Kurczę.
Ej, ja nawet do kluczyka patrzałam. Zaraz się widzimy po obliczeniu. Po pierwsze niespodzianka się nie udała. Julka widziała, jak brałam tą zebrać tam to coś, co było. A po drugie ja wygrywam dziewięć do siedmiu. Chowamy wszystkie rzeczy, no i myślimy nad kolejnym kolorem. Bye! Nie bye, tylko że zaraz się widzimy. Są wspaniałe. Słuchajcie, kolejny... Ej, ktoś myślał nad kolejnym kolorem?
Nie.
Julka, ty się zastanów, a ja zaraz wrócę.
Um,
Drugi
um, może...
Słuchajcie, już jestem i kolor to jest czerwony. Start, start. Słuchajcie, ja sobie już właśnie wzięłam to i to już jest jako jeden, więc... Lusik.
No, ja już mam trzy.
Znów mogę tą poduszkę wziąć, patrzcie. Też jest czerwona.
Sorry.
No. Odpinamy radio. Jest czerwone, nie?
No.
Na tysiąc procent ty wygrasz.
Zaliczane, nie?
Co?
To.
No. Mamy dwie rzeczy. Ile ty masz, ty to wygrywasz. Ej, może mam coś w kluczyku? Tak. Jest. To się zalicza jako jedna rzecz.
No, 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 no. No nie no, zapomniałam o tej szufladzie.
Pudełko od frytek, frytki w środku się nie liczą, zobaczcie. Frytki w środku się nie liczą, więc jest git.
Wątpię, żeby coś znalazło w moim piórniku. I Marceliny kratka.
Wzięłaś... Może to jest moja?
Mm,
Boże. Oj. Słuchajcie, to się liczy. Zaliczcie mi to, nie? To jest tylko bluzka.
Kurczę, różowe same.
Czerwona, a no tylko spodnie. I buty.
No nie no, lalkę mi wzięła.
No już dawno temu. Człowieku, patrz co się dzieje na świecie.
Ja też szukałam swoich rzeczy, więc nie mogłem zauważyć. No, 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 nie ma, nie ma.
Słuchajcie, znalazłam w pudełku Lego dwie rzeczy czerwone, bo to jest świąteczne takie. I są o wiele więcej rzeczy, ale całego Lego nie mam zamiaru wziąć. Już ja to teraz podpowiedziałam.
Tere? Właśnie to się stało, co miało się stać, to co myśleliśmy.
Czyli, aha. Słuchajcie, zaraz wrócę. Słuchajcie, już jesteśmy i teraz w tych kartach od Hajdaszu mam zamiar znaleźć jakąś czerwoną kartę. Chociaż wątpię, że tu będzie czerwona, nie różowa, więc... Szukamy, szukamy, szukamy. Wątpię, że mi zaliczycie to, co przed chwilą widziałam. To jest różowy. Czemu oni robią różowy jako świąteczne coś?
Nie.
Czemu nie mam, nie, czemu nie mam czerwonej gumki?
Ej, a może ja mam bluzę? Nie, nie mam na tysiąc procent czerwonej bluzy.
No wiesz, super. O nie!
Winek. Trzy. Czemu nie było kiedy minuta? Dwa. Jeden. Koniec.
No nie.
Oh my god. Teraz jest naprawdę duża konkurencja. Słuchajcie, teraz są wyniki. Ja mam piętnaście czy tam szesnaście, a Julka ma dziesięć. Ona już poszła na ob-, znaczy zakłada maskę, no ale wiecie, jakby z maski to chyba by teraz nie mogła. I my już kończymy ten filmik, kompletnie kończymy. No i pa! Jeszcze jedno.
No.
Od, zapraszam Was, niedługo wstawimy oczywiście, tak jak wcześniej na początku filmiku mówiłam, piosenkę B F F pięć Gwiazdki i taniec do piosenki B F F pięć Gwiazdki. I koniecznie przychodźcie, pa!